Cześć wszystkim, jak się macie? Z tej strony zuraffpl, to kolejny odcinek zagrajmy w Assassin's Creed Revelations. I cóż, mamy jakieś zadanko, jakieś wspomnienie, którego zaraz początek się tutaj uruchomi. Hospodar, część druga. Jeden z twoich asasynów posiada pewne informacje o człowieku, którego zwał hospodarem. Czas zająć się tym zdrajcą. Nie pozwól, by cię zauważono podczas poszukiwania więźniów. Któż to? Aha, to jest asasyn, dobra. To jest mój asasyn, z którym ja muszę porozmawiać.
Any news of the traitor Vali? Have you found him?
He found us, Mentor. Two of our brothers were kidnapped from this den earlier today. Now Vali is demanding that we hand over our property to the Templars.
No. Do not negotiate with men who use hostages as leverage. We hunt them down and we eliminate them.
Then we should split up and search Galata now. We have little time to waste.
Dobra, mamy znaleźć i uwolnić asasynów. Dobra, no to skoro tak,
Wishes to denounce their illicit activities formally and is seeking their apprehension.
to się obędzie bez... Mam nadzieję, że się nie... Znaczy pewnie się nie obędzie bez rozlewu krwi, ale...
Oh, it's a novel way to get about, I suppose.
Dobra, tu sobie przeskoczymy. Tu są moi więźniowie. Gdzieś. Gdzieś tu są więźniowie, dobra. To przyjrzyjmy się temu placu. Jeszcze przy okazji mi po...
Dobra, tu łażą. Hmm. Gdzieś tu by się przydało schować. Tylko nie wiem, gdzie są moi więźniowie. Tam są. Hmm. <clears throat> Wybić, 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 wybić. Tych oto... Dobra, nie es em esujcie mi tutaj, jak ja nagrywam jakiegoś let's playa. Super. Będzie szedł jakiś asasyn. Dobra, uwalniamy gościa. Bo nikt nic nie zauważy. Oj, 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 wlazłem na niego.
Jeszcze wezwałem asasyna przez przypadek. Aha, tam jest więzień. Dobra, zaraz zginą. I spadają na nich z góry. No prawie.
Another trader. Squeeze a decent amount out of you. Keep it up.
Dobra, zabiłem. Więzień jest tu.
Was it Vali who did this to you?
Uwolniłem go.
Mentor, forget me. You have fallen for a ruse.
Mimo że...
He captured me to draw assassins away from our headquarters. He will be on his way there now.
Aha! Znajdź hospodara niedaleko siedziby asasynów. Dobrze. Znajdę. Znajdę i zabiję. Znajdę gościa i zabiję, oczywiście. Dobra, lecimy za tym hospodarem. <clears throat> Moja starannie zaplanowana akcja niestety nie udała się tak, jak się udać powinna. Gdzie ten nasz hospodar jest? Gdzie on żyje, gdzie on biegnie? Że sobie zobaczę w ogóle na planie, gdzie on jest. Chyba jestem niedaleko właściwie. Bo tu jest. No to okej, chyba jest dobrze. Tylko dotrzyj tam, gdzie chciałbym, żeby dotrzeć. Wspinanie się po tych górach.
Hospodar, gdzie ty jesteś? Aha, tu jest.
Noble prices for noble wares. Armor fit for a sultan, and a price to match.
You are a canny soldier, Ezio, but you alone are not enough to save this city.
O, asasyn podobnie ubrany jak ja, jakiś śmieszny koleś. Dobra, gonić.
I will follow from the rooftops.
Kurde. Nie wiem, jak to zrobić. To będzie trudne. Elementy zręcznościowe w Assassin's Creedzie
You are a canny soldier, Ezio, but you alone are not enough to save this city.
będą ciężkie.
I will follow from the rooftops.
Get down! You have no...
Ojej. Słabe. Słabo, słabo, słabo. Strasznie słabo.
You are a canny soldier, Ezio, but you alone are not enough to save this city.
Dobrze, fajowsko, tylko dajcie mi...
I will follow from the rooftops.
No rusz się, cholera jasna. O, jest. Zabił go.
Once your creed was as vital to me as air and water. But when the Turks marched into Wallachia, and you assassins did nothing to stop it, how could I continue to believe? If a man's philosophy does not let him protect his people, his home, and his family, what good can it do for the world?
Peace be with you.
Ciekawe, dlaczego Ezio ma miecz na plecach. Pieczęć zwycięstwa, spoko.
Spoko. Dlaczego mi się synchronizacja zakończyła?
Claudia, I am now in possession of one of the Masyaf keys. And better still, I have discovered a map, encoded with signs and symbols, which I believe will lead me to the remaining keys. Its full meaning is a mystery to me, but I am thankful to have met a Venetian woman willing to help me decipher it. I must not overstate my successes. The Templars still hold one key hostage, and if I am to recover it, I may need more help than the assassins can provide. If I can make a friend in the Ottoman court, my access to the secrets of this city will improve greatly.
Tak, musisz się zaprzyjaźnić z sułtanem Sulejmanem. On ci na pewno pomoże. Jestem tego pewien. Jestem tego pewien. Bezlitosna wojna. Sekwencja czwarta. Nawet nie wiedziałem, że zakończę sekwencję czymś takim. No to spoko. Nowe przedmioty, dobra, tu jest to, tu jest tamto. Gdzie ja w ogóle jestem? Bo mi na razie nie będę rozpoczynał nowej sekwencji. A tu jest co? Wspomnienie Sofii. Mhm. No dobra. Wielki bazar. Czyli jestem dalej w Konstantynopolu, nic się nie zmieniło. Dobra, ja się w tym miejscu z wami żegnam. Dziękuję wszystkim za uwagę. Pozdrawiam was wszystkich serdecznie. Do zobaczenia i cześć. Pa, pa!